Dzień dobry. Niektóre studia pokazują jasno, że ludzie o tak zwanym lewicowym światopoglądzie, czyli marksiści wszelkiej maści, są mniej ugodowi niż ludzie o przeciwnych poglądach. No i są różne tłumaczenia, dlaczego tak jest. Moim zdaniem tłumaczenie, dlaczego tak jest, jest bardzo proste. Jeśli ktoś ma poglądy, które zaprzeczają otaczającej nas rzeczywistości, prawom biologii, fizyki i chemii, musi mieć w sobie coś z fanatyka, który odmawia rzeczywistości prawa bytu w jego mózgu i uparcie broni swoich przekonań, nawet kiedy rzeczywistość jest przeciwko nim. A taka osoba, która ma właśnie tego typu podejście fanatyczne do rzeczywistości, na pewno ugodowa nie będzie, gdyż wszystkich, którzy mówią zgodnie ze zdrowym rozsądkiem i faktami, będzie traktowała jako wrogów, gdyż jej światopogląd jest wówczas zagrożony. Fanatyk nie jest osobą ugodową i nigdy nie był.